Dzień dobry kochani, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Z tej strony KOSmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj oglądamy sobie zapowiedź najnowszego dodatku do Simsów 4, które będzie się nazywał po angielsku Growing Together, bo już wyciekła jego angielska nazwa, ale po polsku jeszcze nie wiemy i dowiemy się teraz tego za chwilę, także widzicie mnie już, słuchajcie, moja sesja się powoli kończy, został mi ostatni egzamin jutro, także trzymajcie mocno za mnie kciuki. I cóż, czekamy, zostały mi 2 minuty, więc wrócę wtedy, jak zacznie się premiera. Zatem, kochani, nasza premiera powoli się zaczyna z tego, co już widzę. I jest most najprawdopodobniej do nowego miasta w Simsach 4, więc jest ewidentnie ciekawie. Aha, to nad tym miastem po prostu budzi się dzień. 30 sekund, zostało piękne słońce. Wydaje mi się, że to będzie bardzo ładne miasto. Okej, 9, 8, 7, 6, 5, 4, mam emocje totalne. 3, 2, 1. Wow, wow. I zaczyna się, słuchajcie, nasz zwiastun. Jeżdżenie. Wow, dzieci. O, małe słodkie bobasy. No nie, nie wytrzymam, to jest najsłodsze na świecie. Układanie puzli, nowość widzę. Stara osoba się wkurzyła na dziecko, bo puzzle się śmieją. Dziadkowie, czyli będą jakieś rzeczy z dziadkami związane. Boże, co on miał na jakieś takie piegi śmieszne. O, bitwy na poduszki, jakieś sleepovery. Karmienie dziecka, no to już widzieliśmy. To była najsłodsza. Wow! Jakie fajne. Growing Together, czyli rośnijmy razem. Nie wiem, jak to jeszcze zostanie przetłumaczone. Jakie słodkie dla małych tych bobasów te rzeczy. Ten rower drugi raz pokazany jest. Uczenie się w ogóle jazdy na rowerze. <gasps> Dziecko będzie można na plecaku nosić jak taki kebab. To piękne. <laughs> O, będzie można powiedzieć. Ej, to jest przesłodkie. No nie powiedzcie, że to nie jest przesłodkie. <gasps> Dmuchanie balonów. Jezu, i śpiwory w ogóle, to jest nowość. Przebierak będzie w dodatku. A, i widzicie, przebierak w dodatku, no tak. To by się... <gasps> Ząbkowanie, nie, wyrywanie zębów, cudownie. Jakieś wspomnienia będą, jak widzicie. O, będzie można się może to budowanie, nie, domu na drzewie. Z dziadkiem i z bobasem małym na dworzu. Jezu, ej, to jest super, ej, ale super zjeżdżalnią, jakie słodkie. I wszyscy mogą tam siedzieć, zobaczcie. O. Czym to nie na to wszystko czekaliśmy? Ciąża, jakiś baby shower, to było baby shower, to jakieś uczenie mowy. <gasps> Dziadki będą mogli chodzić jakiś jogging razem wspólnie, jak słodko, i dziecko z nimi. I płacz, bo dziecko... <gasps> Co ta walizka ma? Będzie można zabrać sobie dziecko i dzień będą się opiekować, rodzice do spać. Przytulanie i całowanie, jakie słodkie. Jedzenie jakichś rzeczy. Co to są? Nie wiem, co to jest za gra. Tutaj od dziadków zostały pieniądze, dzieci się bawią, tańczą, w ogóle te plecaczki są niesamowite. Oh my god, oh my god, jestem w szoku, jestem w szoku, jestem w szoku, co tu się dzieje? O nie, kopnął łama, Boże, może no kamery.
<gasps> 16 marca, to już zaraz. <laughs> Przesłodki był ten trailer, przesłodki był ten trailer. Nie powiecie, że nie, to było najsłodsza rzecz na świecie, którą widziałem. Jaka słodka ikonka, I can't, o nie. Dobra, wow, lecimy, słuchajcie, teraz oglądać sobie to klatka po klatce. Co tu się wydarzyło? <laughs> Nie mogę, nie mogę, nie mogę za dużo. Dobra, zatem kochani, będziemy sobie teraz oglądać wszystko klatka po klatce. Mamy nowe miasto, które dojdzie w nowym dodatku. Fajne te domki, ale widać, że to jest makieta. No i nauka jeżdżenia na rowerze przez Bachorka, to jest ewidentnie nowość. Fajny ten rower. Mamy rodziców, którzy kibicują mi brata, rodzeństwo i też był bezzębny już ten brat, widziałem. No i tutaj mamy dziecko w... I też widać jest tutaj luczek na, jak widzicie, minimalnie na przewijak, że tutaj on sobie stoi. Dziecko, jak widzicie, leży sobie w fajnym łóżeczku i się przebudza. Fajna ta animacja. Tutaj też młoda nie miała zęba. No i tu mamy jakieś układanie w sumie z dziadkami puzli. Z tego co widzę, dziadek się wkurza, jakaś taka sala w ogóle, nie wiem, czy to jest jakieś takie miejsce spotkań, chyba coś w tym stylu, tak to wygląda, zupełnie szczerze powiem, okej. I mamy śmianie się przez babcię, śmianie się przez wnuczkę tak naprawdę i dziadek wkurzony i ma jakieś takie właśnie zmarszczki śmieszne na czole i takie w ogóle jakieś plamy fajne, więc podoba mi się jakieś takie piegi, I don't know co to jest. Tutaj mamy jakieś kino w ogóle, nie wiem, czy do tego kina będzie można chodzić, pewnie to będzie Królicza Nora, ale może będzie można razem do kina chodzić, tam jacyś randkowicze są ogólnie. Coś w tym stylu. Tutaj mamy no tak zwane spanie kolegów, po prostu nasz taki sleepover, bo widzę, że to są jakieś śpiwory i tak dalej. Dziecko próbuje wejść w ogóle na kanapę, do nie, ale nie wychodzi mu ewidentnie. Dosłownie każdy dzieciak w tym trailerze nie ma zębów. Wszyscy są po prostu bezzębni. I mamy też skupienie się tutaj na małych brzdącach, czyli karmienie ich tym gerberkiem. To już widzieliście w moim poprzednim odcinku aktualizacji, jak wam pokazywałem te małe gerberki. I to jest najsłodsza rzecz na świecie, czyli małe dziecko po prostu celujące w brzuszek tego bobaska, tego młodego. No po prostu ja pierdzielę, to było coś słodkiego totalnie. I tutaj mamy rodzinę pod takim, nie wiem, czy to jest takie miejsce jakby joint, tu będzie coś w stylu aquaparku vibe i w ogóle. No mama tutaj trzyma w ogóle dzieciaczka z okularkami, to jest w ogóle przesłodkie. Bardzo mi się podoba. I cały tamten park był pokazany, jest nawet z niego zdjęcie i też wychodzi na to, że będzie jakieś takie wspomnienia chyba, no bo skoro takie zdjęcia można sobie postawić, to coś w tym stylu będzie. Tutaj mamy salon i zabawa z tą taką matą sensoryczną, nie wiem, czy ona jest to w sumie sensoryczna, jakieś głupoty teraz palnąłem, ale po prostu jest to słodkie, jak ten dzieciak mały się bawi tutaj różnymi rzeczami, młody jakieś tam opowiada, ojciec się cieszy. I z takich nowych rzeczy, to tu widzicie po prostu nowe obiekty budowania i kupowania zasadniczo. Mamy tutaj też... Co to jest? To jest dom, jakieś nowe widzę już tutaj. Jakie słodkie w ogóle wyglądają jak z custom contentu te roślinki. No i oczywiście nauka jeżdżenia i w ogóle ten zapakowany w kebab dziecko, widzieliście go u tego ojca, zobaczcie, to jest najsłodsza rzecz na świecie. Nie mogę tego przeżyć. To po prostu to, że można sobie tak dziecko wziąć na plecy, no totalnie super. No i nauka jeżdżenia.
To już widzieliśmy. I podnoszenie tego dziecka w ogóle, co tu się dzieje? Ja nie mam siły, kochani, niesamowite. Wszyscy na to czekaliśmy, że to dziecko z tyłu tam się nie wywali, to jest niesamowite w ogóle. No, ale zobaczcie, że można tak podnieść dziecko, no jest to takie bardzo rodzinne i taka rodzinna miłość jest po prostu tutaj pokazana i ja to kocham po prostu. Następnie mamy balon, dziecko pompuje, jak widzicie, i rodzice sobie siedzą, ja też jakiś widzę sleepover tutaj jest uskuteczniany, bo ten mały bachorek też w tym słodkim ubranku sobie tutaj siedzi. No piękne to jest po prostu piękne. Mamy przewijak, który dojdzie właśnie z dodatkiem, bo wydaje mi się, że w aktualizacji on nie dojdzie, tylko dojdzie właśnie z dodatkiem. To też jest spoko, jakoś nie narzekam mocno, wiadomo, że ten dodatek jest po to, żeby po prostu i ta cała aktualizacja z moimi dziećmi, żeby po prostu mocno przyhypować to i żeby sprzedaż była jak największa. To jest oczywiste, no nie? No i jest małe dziecko cieszące się, żeby ojciec go przebrał. Tutaj mamy wyrywanie zębów. Ciekawe, czy będzie wróżka zębuszka, ale w sumie wróżka zębuszka nie u każdego przychodzi, więc to jest spoko, ale ma wspomnienie właśnie. Oj, nie, w sumie jakieś pieniądze lecą, więc może faktycznie się dostaje coś za to. I też kolejne wspomnienie. No przesłodkie to jest po prostu, umrę. No i to w ogóle budowanie domku na drzewie, że to jest hit po prostu, zobaczcie. I budują sobie w ogóle, ciekawy jestem, czy te drzewa, na pewno te drzewa będą po prostu jakimś obiektem i będzie, wiecie, można na tym obiekcie sobie wybudować, w sensie kliknąć i buduj, buduj domek na drzewie czy coś, no nie? No i mały bobas pracujący na jakimś kocyku i cieszący się, po prostu wszystko jest takie rodzinne i to jest vibe. I to jest vibe, że w ogóle można tam do góry wejść. To też mi się podoba. Tutaj widzimy jakieś nowe akcesoria dla dzieci, rowerek jakąś taką, to chyba jest w ogóle w grze, więc nie sądzę, że to jest nowość. Ale ogólnie w ogóle to bardzo, bardzo spoko. No i tutaj widzicie, cała rodzina razem z dziadkiem bawi się. I <laughs> można sobie zjeżdżać. Następnie mamy troszeczkę luku na miasto. Widać, że to jest jakieś takie miasto chyba przymorskie. Widać też ten most, który było widać na początku. Takie jest pocieszanie, bo widzę, że on stracił pracę, ten sim. I też widać wnętrze jakiś fajny ten pianino. Wow, niesamowite. <laughs> Fajny kolor, super, podoba mi się. Mamy baby shower z tego, co widzę, które jest wyprawiane z okazji tego, że nasza simka będzie miała niedługo bobasa, ewidentnie. I tu fotel bujany był już wcześniej, ale widzę, że tu też dochodzi jakaś nowa opcja fotelu bujanego. I dziecko im opowiada, oni tutaj rodzice go coś uczą, no i ten jogging babci, w ogóle jakie słodka ta chustka, niesamowite. Te włosy słodkie, to po prostu, to jest vibe po prostu. Dziadkowie chodzący i uprawiający jakiś taki sporcik, no nie, i to dziecko chodzące za nimi, takie cieszące się, totalnie kocham to po prostu. Tutaj mamy jakichś simów, którzy z tyłu widać też, mamy cały luk na przewijak i mamy też simów, którzy po prostu są zmęczeni posiadaniem nowego dziecka, więc dziadkowie przyjechali po prostu im pomóc i ich odciążyć. Zobaczcie, można cudownie podać dziecko do rączki, piękne. I rodzice, jak widzicie, sobie śpią, dziadek sprząta, także ogarnianie tutaj zachodzi ewidentne. I to jest fajne, bo to jest taki vibe nagrania po prostu kamerą tego, no nie? Więc to mi się mega, mega podoba. No jest to świetne. I ten buziak, nie, ja po prostu umrę, nie? Umrę totalnie. I tutaj mamy jakieś grillowe party, jakieś grillowe takie przyjęcie, jak widzicie, w fajnym miejscu w ogóle. Ciekawe, czy możemy sobie to miejsce jakoś wynająć, czy coś. No ewidentnie dużo, dużo dzieci. Tutaj ten bobas jakiś, słuchajcie, po prostu cały brudny. O co tutaj chodzi totalnie, nie? To nie wiem, co to jest za gra. Jakieś Scrabble? Nie mam pojęcia, co to jest. Chyba tak. Dziadek daje pieniądz dziecku, czyli jak widzicie, możesz sobie kupić, nawet myśli o cukierkach, że możesz sobie kupić cukierki, więc to jest mega spoko.
I bachorki. Nie, ale zobaczcie tą animację tutaj, jak ona podaje, to po prostu jest dla mnie niesamowite, to podawanie dziecka, to jest piękne. Tutaj mamy jakieś nauka chyba korzystania z telefonu dla dziadka totalnie i pokazuje mu, tak, jakie słodkie. Także spoko, że też zadbali o staruszków, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Mamy kopnięcie matki po prostu bez wkurzenia, czyli bunt jakiegoś dwulatka totalnie i to jest po prostu <laughs> niesamowite. <laughs> Oh no, kocham to po prostu. No i mamy 16, słuchajcie, marca premiery. Jeżeli do 27 kwietnia kupicie ten dodatek, to dostaniecie te rzeczy, które mamy tutaj. Czyli bujaczkę jakąś, huśtawkę, zjeżdżalnię i ten takie nosidełko odtylne na plecy, coś w tym stylu. Więc zobaczmy, co więcej wiemy o tym dodatku. Dajcie mi sekundę, zobaczę, co dostałem od EA, jakie mamy informacje na teraz. Zatem, kochani, mam oficjalne potwierdzenie tego, jak będzie nazywał się nowy dodatek do The Sims 4 i będzie to Razem Raźniej. I uważam, że to jest taka słodka nazwa, no po prostu idealnie opisuje to, o co chodzi. Jakby ja totalnie kocham, wiecie, taką rozgrywkę rodzinną, więc dla mnie po prostu nazwa jest super. Przejdźmy sobie teraz dalej, tak wygląda logo tego dodatku, czyli mamy maluszka przytulającego starszą osobę, następnie mamy okładkę, <laughs> jest ona przesłodka. Kolejna rzecz to zdjęcie numer 1 i przy okazji ja przeczytam Wam teraz takie szczegółowe, że tak powiem, informacje o tym dodatku. Zatem pierwszy punkt to trwały wpływ. Kluczowe wybory i etapy będą kształtować Twoich simów. Odblokowuj i zmieniaj cech osobowości w trakcie życia simów. Kolejna nowość, czyli odblokowywanie i zmienianie cech osobowości. Bardzo ciekawe, no bo jednak simowie się zmieniają, nie mają ciągle tych samych cech, więc to jest spoko. Podczas gdy oni zmagają się, uwaga, z kryzysem wieku średniego, także wraca do nas kryzys wieku średniego znany z pokoleń. Super! Reagują na prośbę rodziny o wprowadzenie się i wiele więcej. Jakie prośby rodziny o wprowadzenie się? Czy może być tak, że dziadkowie na przykład będą chcieli się nas wprowadzić, coś w tym stylu? Zobaczcie, że tutaj mamy też jakieś takie fajne znamiona i w ogóle tak samo jak widzieliśmy ciemiączko, czy tam ciemiążko dla dzieci, także widzę, że to też będzie u dorosłych simów kontynuowane, także to jest bardzo, bardzo spoko. Odkrywanie siebie to podróż na całe życie. Taki jest opis tego zdjęcia. Następne zdjęcie to jest to. Dynamika społeczna. Czasami simowie po prostu się dogadują. Twój sim może znaleźć wspólny język z simem spotkanym na imprezie, ale mogą też nie przypaść sobie do gustu. Teraz simowie będą mieli preferencje, które wpłyną na to, czy się z kimś polubią, czy wręcz przeciwnie, zostaną wrogami. Czyli słuchajcie, mamy zapowiedź, dokładną zapowiedź tego, że wraca do nas coś na stylu systemu chemii z The Sims 2, a ja na to czekałem totalnie bardzo, bardzo długo, więc jestem... Jezu, nawet nie wiecie, jak jestem zadowolony w związku z tym, że to coś takiego po prostu wraca. Jestem totalnie zadowolony i kocham to, bo bardzo lubiłem to w Simsach 2. Także totalnie super. Kolejne zdjęcie to więzi rodzinne. Więzi łączące spokrewnych simów są ważne i złożone. We wspólnym życiu pojawią się okazje do kłótni, zgody, które będą wpływać na dynamikę rodziny i relacje simów z jej członkami. Więc tutaj jest zapowiedź tego, że będzie się działo i będzie mieć dużo interakcji rodzinnych. I ostatnie zdjęcie to Coś dla rodzin. Położona nad zatoką oceanu San Sequoia, nie wiem jak to się jeszcze czyta, była niegdyś małą wioską rybacką, która przerodziła się w tętniące życiem miasteczko. Znajdziesz tu spokojne przedmieścia, tłumnie odwiedzane centrum rekreacji i zżytą społeczność, a nawet miejscową wpływową rodzinę Roblesów. Nie wiem, co to są za, słuchajcie, osoby. Natomiast tak wygląda nowy dodatek do The Sims 4. Jestem ciekawy, co o nim sądzicie, czy jest to dla was dodatek, o którym marzyliście. Ewidentnie marzyłem o nim i mi się mega, mega podoba, jestem mega zajarany, więc czekam na wasze opinie. Uważam, że tego właśnie potrzebowaliśmy, natomiast wiadomo, idealnie nie będzie, to jest EA, ale liczę, że będzie naprawdę bardzo dobrze. No i cóż, czekam na wasze opinie, dajcie znać. 16 marca premiera. Ja dziękuję za oglądanie tego filmu, do zobaczenia następnego i pa!